Masaż twarzy to jest jeden z naprawdę skutecznych, darmowych, domowych sposobów na to, jak wyglądać lepiej, jak poprawić swoją skórę i jak zadbać po prostu o swoją twarz i zrobić sobie coś przyjemnego dla siebie. A to, jak się możecie masować, pokażę Wam właśnie w tym filmiku. Przede wszystkim, dlaczego robimy masaże twarzy? Po pierwsze, powiem, że dla przyjemności, bo jest ten efekt rozluźnienia mięśni twarzy, jest ten efekt lekkości mięśni, tak samo jak czujemy się fajnie, lekko, lekko po masażach całego ciała. Tak samo po masażach na twarzy będzie nasza twarz czuła się po prostu lżej, będzie taka bardziej wypoczęta, więc to jest ten pierwszy i drugi plus takich zabiegów i takich masaży twarzy w domu. Trzeci punkt to jest efekt liftingu, dlatego że nasze mięśnie będą bardziej rozluźnione, będą, mimo to, że będą rozluźnione, będą mogły pełnić lepiej tą swoją funkcję napięcia i podciągnięcia skóry. Dlatego, że nie będą takie ściśnięte, nie będą takie zmęczone, będą mieć więcej swojej siły i energii, żeby móc podtrzymać tą skórę, którą powinny trzymać na swoim miejscu. Po czwarte, takie masowanie, takie szczypanie, takie dotykanie wprowadza naszą skórę w lepsze ukrwienie, przez co jest taka bardziej odżywiona. Przez to też jest większa stymulacja do produkcji kolagenu i do produkcji elastyny, czyli będzie wyglądać lepiej, czyli będzie stymulowana, czyli będzie wyglądać młodziej. No i na koniec wspomnę jeszcze raz, że przez tą poprawę jędrności, elastyczności, pobudzenie kolagenu, elastyny, rozluźnienie mięśni, po prostu będziemy czuli się lepiej. Najtrudniejsze w masowaniu twarzy jest regularność. Jeden masaż, dwa masaże nie przyniosą żadnego rezultatu. Będzie Wam po prostu tylko albo aż fajnie. Żeby był efekt, żeby były rezultaty, musimy te zabiegi wykonywać regularnie, musimy wykonywać je często. Jeśli nie mamy czasu, żeby wykonywać je codziennie, znajdźmy czas, żeby wykonywać taki dłuższy masaż dwa trzy razy w tygodniu. Dłuższy masaż, czyli takie dziesięć minut. Fajnie jest, jeśli to jest codziennie, jest, jest wtedy idealnie, ale wiem, jakie są realia, wiem, że nie każdy z nas ma ten czas, żeby po prostu tą buzię przemasować, ale zwróćcie uwagę, że jest wiele sytuacji, kiedy możecie znaleźć czas na masowanie twarzy i to nie musi być wieczorem, nie musi być przed lusterkiem, może być o każdej porze dnia, może być przed telewizją, może być przed komputerem, może być w każdej sytuacji, kiedy macie po prostu tą chwilę czasu na to, żeby dotknąć twarz, żeby mieć tą chwilę czasu, żeby skupić się na tych ruchach na twarzy. To, co najważniejsze, to to, żeby skóra była czysta, żeby była umyta, żeby nie była z makijażem, żeby ręce też były czyste do masowania, I to, co jeszcze jest ważne, to to, żeby był krem, który będzie dawał taki delikatny poślizg na skórze, żeby za bardzo też jej tutaj nie podszczypywać i nie podrażniać. Natomiast jeśli nie macie tego czasu na co dzień i robicie ten dłuższy masaż te dwa trzy razy w tygodniu, starajcie się codziennie przy myciu twarzy, przy nakładaniu kremu troszkę ją dłużej podstymulować. To nie musi być taki dłuższy czas, ale żeby to nie było takie po prostu nałożenie kremu i tyle, ale faktycznie poświęćcie troszeczkę czasu więcej, żeby tą skórę postymulować, już bez takich mocniejszych nawet, nawet ruchów, ale po prostu żeby ją troszkę podotykać, podszczypać, tak żeby miała trochę coś dobrego dla siebie. Żeby było ciekawiej, bo na filmiku będę Wam pokazywać właśnie, co ja robię przy masażu twarzy, możecie pójść do łazienki po krem nawilżający do twarzy i zrobić te wszystkie ruchy razem ze mną jeden do jednego, żeby trochę się tego, powiedzmy, nauczyć, przyzwyczaić do tego, co możemy wykonywać. Zrobię też tutaj sobie zdjęcie przed masażem i po, i po masażu, żebyście mogli zobaczyć, jaka jest różnica właśnie po tych kilku minutach. Sam masaż będzie właśnie taki, jaki tutaj zrobiłam przed kamerą i to zdjęcie przed i po będzie właśnie po tym czasie masowania tutaj przed kamerą. Nic więcej, nic mniej, więc zobaczymy, jakie będą efekty i sama jestem ciekawa, jakie będą efekty tego, co Wam tutaj zaprezentuję. Więc krem w dłoń i zaczynamy. No dobra, to zaczynamy. Przede wszystkim nakładam sobie krem. Nie będę mówić, jaki to jest krem. Po prostu chodzi o to, żeby skóra nie była sucha, żeby był jakiś poślizg, żebyśmy mieli ten nawyk, żeby właśnie coś było na tej skórze. I sobie delikatnie rozprowadzamy. Pierwsze ruchy są takimi ruchami gładkimi, takimi bardziej na pobudzenie, takimi bardziej na to, żeby trochę tą skórę wzbudzić i przyzwyczaić do tego, że będzie masowana. To jest mój krem, dobra. I zrobimy sobie tak, otwartą dłonią, kciukami pod żuchwę, robimy sobie takie ruchy w kierunku od środka twarzy do góry. Tak pobudzamy skórę. Od dołu tutaj, po to, żeby wszystkie, całe tutaj nasze wiązania, cała skóra sobie odpoczęła. To jest naprawdę bardzo fajne, bardzo przyjemne. Tutaj do góry. Całą tą część tutaj też mięśni szyi pobudzamy na początku. Oczywiście te ruchy, które ja robię, to są takie ruchy przykładowe. Na pewno w jakichś innych filmikach możecie znaleźć inne ruchy i wszystko jest w porządku. Ważne, żebyście znaleźli po prostu swój sposób dla siebie, żebyście wyczuli się dobrze.
Czyli bierzemy ruchy do góry, do góry. Potem możemy tak naciskając sobie na policzek, wyciągając skórę do góry, cały, cały policzek. Mhm. I druga strona tak samo. Wokół oka. Mhm. Od dołu do nosa, do oka, do brwi. Całą tą skórę tutaj, żeby ją troszkę bardziej pobudzić. Zawsze w kierunku od dołu do góry. I na koniec czoło. Najlepiej takimi ruchami do góry, żeby te brwi troszkę tam ruszyć, wyciągnąć. I to jest taki wstęp. Krótki, przyjemny, ale takie coś faktycznie do wykonywania codziennie. Jak widzicie, nie zajmuje dużo czasu. Teraz przejdziemy do fazy numer dwa, czyli do fazy masażu głębokiego. Tutaj już ruchy będą bardziej mocne, bardziej intensywne. Może gdzie, gdzie niegdzie trochę zaboleć, dlatego że nasze mięśnie są spięte. Ja preferuję masowanie dłońmi, dlatego że jest większa kontrola ruchu, większa kontrola nacisku na skórę i po prostu też więcej czujemy z tego, co się dzieje. Są urządzenia do masowania, nie mówię, że to jest coś złego i znowu powtórzę, masujcie się tak, żeby po prostu było Wam fajnie, było Wam wygodnie, żebyście mieli fajny czas dla siebie, żebyście chcieli to po prostu robić. Ja wolę ręce, myślę, że są bardziej precyzyjne, ale tak jak będziecie robić, tak Wam będzie wygodnie. Nałożę sobie znowu troszkę kremu i znowu zaczynamy od dołu. Chciałabym, żebyśmy, żeby te ruchy były takie jakby chwytaniem, żeby chwycić tę skórę i żeby ją faktycznie tutaj mocniej nawet tak podszczypywać, chwytać. Jak jest oczywiście więcej całej tkanki, to będzie więcej y, takiego fałdu do złapania, ale takie intensywne ruchy podszczypywania tam, gdzie trzeba. Tutaj jest taki mięsień najszerszy szyi. On się przyczepia do policzka i idzie aż tutaj do szyi. I te wszystkie takie zwisy na tym policzku tutaj e, często są spowodowane tym, że ten mięsień za mocno nam jakby trzyma i ściąga ten dół twarzy.
Tutaj też idziemy do tego mięśnia na podbródku, żeby też trochę przykleić bardziej całą tą skórę, żeby nam nie zawisała. I tak samo drugą stronę. Możemy to robić na zmianę, możemy robić równocześnie stronę prawą i lewą i tak jak Wam właśnie mówię, wszystko jest tak, żeby po prostu Wam było wygodniej. Mi jest wygodniej tak. Już czuję, że skóra jest taka bardziej czerwona, cieplejsza, że pracuje, więc pewnie po masowaniu będę też cała czerwona, ale też po to to robię, żebyście widzieli, jak właśnie to wszystko wygląda. Dół twarzy tutaj też pamiętajmy o takim mocniejszym, intensywniejszym masowaniu całej tej części, żeby się tu nam wszystko rozluźniło. Teraz jak widzicie, ruchy robię już szybsze. Już tutaj nie jest tak, że się głaskamy, już bardziej się faktycznie tutaj szczypiemy. Ciężej mi jest to zrobić, jak nie mam lusterka przed sobą. <laughs> Ale czego się dla Was nie robi. Przechodząc dalej, mamy całe pasmo mięśniowe tutaj na policzku. Od kącika ust aż do linii skroni. I też łapiemy sobie w palce. I staramy się po prostu tym pasmem tutaj tak ruszać. Dla osób, które wolą inne chwyty, na przykład nie takie chwytanie, można to zrobić robiąc sobie tak. I masując tak do góry i tak samo tutaj tą część linii żuchwy. Dla mnie jest to mniej przyjemne, ja wtedy odczuwam mniejsze napięcie na twarzy, a większe napięcie tutaj na barkach w trzymaniu tak rąk, dlatego tego nie lubię, ale niektórzy z Was mogą tak lubić. Ja preferuję takie, powiedzmy, bardziej szczypanie. To jest tutaj całe te wszystkie mięśnie, które są odpowiedzialne za Wasz uśmiech, które właśnie ciągną kąciki do góry i chciałam Wam właśnie potem pokazać, jak to wszystko fajnie pójdzie do góry. Mam nadzieję, że będzie widać. Ale nawet jak do Was mówię, jak się uśmiecham, to właśnie czuję, że ten mięsień tutaj pracuje. Powiem Wam, że trochę to mnie nawet boli. Tutaj starajmy się całą tą część aż do ucha, czyli tu, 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 tu. Też tak, żeby złapać tą część w palce. Jest trochę mniej wygodnie, więc tutaj można bardziej gdzieś tak, powiedzmy sobie, to podociągać w ten sposób. Jeśli jest problem, żeby złapać skórę.
Ciężko mi się mówi, jak tak robię, dlatego pewnie. I druga strona też. Później środkowa część policzka, czyli ta tutaj. Najlepiej jest to zrobić na otwartej buzi. Będzie to wyglądało teraz trochę dziwnie. Dlaczego na otwartej? Dlatego, że jak robimy na zamkniętej, też można, ale wtedy jest tutaj się wszystko tak bardziej marszczy i jest po prostu niewygodnie. Zobaczcie, na zamkniętej buzi, na otwartej. Tak jest po prostu przyjemniej, mimo że to trochę głupiej wygląda. I na koniec można to jeszcze tak sobie przemasować i tak samo część wokół ust. I nosa też. Tutaj są mięśnie, które dźwigają naszą wargę górną do góry. Czyli żeby uśmiech był taki bardziej naturalny, bardziej szczery, bardziej uśmiechnięty, tutaj te części sobie też masujemy. Tutaj natomiast są mięśnie, które ciągną kąciki ust do dołu. I chcemy, żeby też były mniej pospinane, żeby po prostu nam nie ciągnęły tych kącików w dół. Jeśli chodzi o brusty, fajnie jest je tak trochę rozszerzać, tak rozszczypywać, czyli generalnie sobie możemy zrobić takie otwieranie. Jak są mocno ściśnięte, naciągamy sobie tutaj policzek i możemy tak trochę tą skórę po prostu powyciągać. I tak samo druga strona.
Przechodzimy dalej sobie do oczu. Wokół oka. Od wewnątrz do zewnątrz, od wewnątrz do zewnątrz. I tutaj są przy oku trzy takie bardzo ważne rzeczy. Brwi i brwi. Możemy sobie złapać też dwa palce i masujemy, masujemy, masujemy. I drugą brew dwa palce. Dzięki temu rozluźniamy mięsień okrężny oka, brwi się podniosą troszeczkę do góry. Możemy jedną brew naraz, możemy dwie naraz, tak jak jest nam wygodnie. Przechodząc od brwi, tutaj mamy lwią zmarszczkę. Na lwią zmarszczkę składają się mięsień, tutaj mięsień podłużny i mięśnie marszczyciele. I chcemy właśnie je tutaj tak delikatnie, czy delikatnie? Nie, wcale nie delikatnie. Po prostu rozciągnąć, czyli ten mięsień podłużny, który jest tutaj i te mięśnie marszczyciele, które są tutaj, które wchodzą nam do środka tutaj do, do oka. I możemy też delikatnie w ten sposób. I ja na przykład tutaj czuję, że tą brew mam trochę słabszą, bardziej opadającą i w tym miejscu czuję duże napięcie, więc tutaj się zatrzymuję i mocniej rozmasowuję tą część. Na koniec znowu czoło. I znowu ruchami tak jakby przecinającymi te wszystkie zmarszczki, które się wytworzyły. Wyciągamy to wszystko do góry, naciągamy, naciągamy całą skórę. Powiem wam, że fajne są takie filmiki nagrywania dla was. Mam dużo teraz przyjemności z tego. <laughs> I na koniec, po tych mocniejszych ruchach, możemy sobie wrócić tam, gdzie nam było powiedzmy najbardziej potrzebne, czyli w moim przypadku w sumie tutaj właśnie przy brwiach, ale na koniec pamiętajmy o tym, żeby jeszcze ją tak jakby zamknąć, pogłaskać, czyli takimi ruchami, co były wcześniej, od środka do góry, wokół ust, wokół nosa, od szwi, o całą. No i tyle. To jest to, co na przykład możecie zrobić u siebie w domu. Ja Wam powiem, że czuję się teraz faktycznie trochę bardziej wyciągnięta do góry, trochę bardziej wygładzona. Jest mi bardzo przyjemnie i myślę, że poczujecie się, mam nadzieję, że poczujecie się tak samo dobrze jak teraz ja i mam nadzieję też, że te wskazówki dotyczące masażu będą Wam potrzebne i będziecie mogli je wykorzystać w swoim codziennym życiu, w swojej codziennej pielęgnacji. Dzięki wielkie za dzisiaj. Jeśli chcesz zobaczyć, jakie polecam Ci ćwiczenia na mięśnie twarzy, to zapraszam do tego filmiku. Dzięki!